Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest uzupełnienie kolekcji Star Wars Force Attax, czyli to jest ogólnie od Toppsa. Dzisiaj ze mną jest.
Miłek z kanału Miłek Football lub Miłek Football Cards Channel, ale to pierwsze. Zapraszam na kanał.
I dzisiaj też zapraszam na jego kanał, subskrybujcie jego kanał.
Właśnie nagrywaliśmy filmiki ostatnio na moim kanale, ale
Trochę nie wyszło. Tak jest. Dzisiaj zrobimy sobie pojedynek Sith kontra Jedi. Miłosz będzie, a ja będę Jedi.
z Sithami
Tak. No, to kto zaczyna?
to nie wiem, może niech zaczną Jedi, bo to oni zawsze wygrywają.
No to dobra, no to niech zaczną Jedi.
No ale dzisiaj może być różnie. Oczywiście liczymy tylko karty Sithów lub Jedi, a nie z karty Rebelii po prostu, bo w każdej saszetce jest porówno tych kart.
Dobra. Pierwsza karta oczywiście jest Rebeliantów. Czy to jest puzelek Rebeliantów? To ja składę. Nic. O.
Mamy jakiś Imperium. Może być ciekawie. No to droid to chyba...
Tu mamy
Czekaj, no dobra.
droid, to nic.
Układanka.
Składanka. I
A czy to jest... Aha, w sensie swoje karty kładziemy. No i proszę bardzo.
tak. I kto tutaj mamy? Kogo tutaj mamy? Miłosz, powiedz, bo ty sobie czytasz swoich.
A, mamy Darth Vader, bardzo fajnie. No to niezły początek, ale ma statystyki, zobaczcie. Dobra, no to co? No to
1-0.
1-0, ile można to tak nazwać? 1-0. No dobra.
No. Punkt dla Sithów.
Będziemy nagrywać jeszcze, chyba będziemy razem, albo ty sam będziesz nagrywał jeszcze następny odcinek. Bardzo ładnie się te saszetki otwierają. Zasady gry.
Rey.
Oj, proszę, Rey, ale to się chyba nie liczy jako dla twoich, nie?
Nie, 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 nie.
Rey mamy. Mamy tutaj jakąś kartę Rebelii. O kurde, ale są karty podwracane. Już tam widziałem, ale dobra. Boba Fett, no to jest taki neutralny, bym powiedział.
No.
No.
To ogólnie Bounty Hunter.
Tak. No i mamy Stormtroopera zwykłego. Nie. Riot, czyli z tą tarczą po prostu. I mamy o, Montamy.
Rebelianta.
Fajnie.
Czyli nie ma nikogo.
Nie ma nikogo, oprócz tego szturmowca.
Tam.
Możemy go dać, tylko nie wiem gdzie tak naprawdę.
Tutaj dajmy tutaj.
No, dajmy tutaj.
Teraz moja kolej.
Teraz atakuje Rebelia.
Jeszcze mi wyjść, dobra, poszło. Idziemy oczywiście od przodu albo od tyłu.
Znowu układanka.
Układanka.
No i teraz dużo zależy od tej karty. C-3PO.
Teraz zrobię od... Nie, jeszcze nie ma tej karty specjalnej, więc mogę. Poplo. Ewok. I teraz będzie, więc zrobię o tak.
No, pilot Imperium. Masz pecha, ci powiem. Nie, to nie jest pilot, przepraszam, to jest AT-ST, czyli tej maszyny takiej chodzącej.
O.
Nie tej dużej, tylko tej mniejszej. I układanka to jest...
Dawaj. Miłosz znowu wchodzi, ja tutaj nie mam farta.
No na razie, gdybyśmy liczyli karty po prostu Rebelii Imperium, no to Imperium by tu ostro wygrywało. No zobaczmy, może będzie Przebudzenie mocy.
Tak, no. Dawaj.
No i mamy szturmowca, mamy tutaj, o, proszę, bardzo, na pewno nieznany.
Szturmowiec. O! Ciekawy statek. Jakiś gruchot.
Tak, kapitan Phasma. No to jest 2-0 dla mnie.
Tak, nie, bo ty z tej nowej wersji nie liczymy jakby tych osób, tak jak samo jak Rey na przykład.
No dobra, to niech ci będzie.
Czy nie wiem, jak tak chcesz, to możemy policzyć.
Dobra, niech ci będzie już. Mamy tutaj jeszcze generała, no i znowu Rey mamy.
Tak, powtórka Rey.
Tak.
Dobra, teraz moja saszetka. Czy się
Przebudzi.
Jedi? Ta nasza moc.
No i chyba mamy tutaj.
To puzelek. Puzelki się nie liczą. Dawaj. O. Stateczek. O. <laughs> Kylo Ren.
No to jest tak jakby dla mnie.
To jest z nowej edycji. Skleiły się karty. Tu jest specjalna, więc wolę zrobić tak. Tam też jest specjalna. O. TIE Fighter.
Tak.
I
I teraz proszę bardzo. Trooper, po prostu.
Stormtrooper.
Na razie
Limitka.
Limitka.
No powiem, masz nie prawie farta.
Nie wiem, co to jest.
No sprawdzimy, sprawdzimy, ciekawe.
Nie wiem, czemu limitka mi się trafiła w normalnej saszetce, no ale...
Powiem tyle, na razie same karty specjalne się z Imperium trafiają.
Cóż.
Zobaczcie sobie sami tutaj.
Mhm.
Same karty, ale naprawdę same karty tylko z Imperium. Specjalne.
To Miło się lepiej zna na Star Warsach ode mnie, więc tam...
Trochę dziwne.
On tam będzie bardziej mówił. Nie wiem, czemu jest limitetka, naprawdę nie wiem.
Pewnie coś się zakleiło po prostu im źle to.
No fajnie, bo limitki są rzadsze od jakichś...
Ktoś się tam pomylił, o ile oczywiście maszyna tego nie paskuje.
Zamiast bazówki mi dali limitkę, więc...
Ciekawe.
Mnie to interesuje.
Jak widzicie, Disney się pod wszystko podszywa. No i przejęli LucasArts, ale...
Tak samo jak Hot Wheelsy.
No właśnie, z tych Hot Wheelsów to już w ogóle... O, że ten droid to już był wszędzie. Tutaj mamy kartę jakąś specjalną.
O, co to jest? Nie, wydawało mi się.
To jest karta trzecia. To jest ta... O, jest ktoś chyba z Rebelii, słuchaj. Przełożę. Mamy tutaj statek Tokkat i łok jakiś. Mamy teraz Santeka, Lor Santeka z Przebudzenia Mocy. I... O, R2-D2.
R2-D2.
Fajnie, no tylko to się po prostu nie liczy, bo jest Sith kontra Jedi.
Droidem.
Dobra, teraz leci, atakuje Rebelia.
O, jedziemy. Co tu będzie? Ciekawi mnie to, o.
O, Kylo Ren, układanka, zobaczcie.
Tu zaraz się okaże, że w jednym tym zrobimy całą układankę. O, widzicie? Tak fajnie to. Dobra.
A fajne są te układanki, naprawdę fajne.
No, mogliby takie coś w piłce nożnej zrobić, taka cała drużyna.
Ciekawe było. No i tutaj będzie zaraz karta specjalna, zobaczmy. Kapitan Phasma.
Phasma. No to mało robi.
Niestety, masz strasznego pecha. R2-D2 na karcie zwykłej.
Znowu. Tam już był. Tam tak naprawdę nie widzieliście tego. O, Skywalker.
O, i Luke Skywalker, proszę bardzo, syn versus ojciec.
No.
Więc robi się ciekawie. A widać tego Vadera, prawda?
Mhm. Tak, widać. I...
I mamy statek Vadera.
Wadera. Dobra.
No i teraz znowu atakuje Imperium.
Miłosz jedzie.
Na razie się już wyrównało.
Prawie same są puzzle i statki.
No i chyba będzie... A nie, przepraszam, to nie jest puzelek.
Mamy Jabbę.
Jabba.
Mamy transportowiec Rebelii. I Yoda, proszę bardzo, no ale to się nie liczy.
Oho, widzicie?
Dla ciebie. Bo przecież ja trafiam karty, nie?
Ja trafiłem Vadera tobie.
Tak?
Mhm. Na początku pierwsza saszetka.
Aha, no to...
Byliśmy.
Proszę, Rebelia wygrywa. Kabel też chyba on jest z tego przebudzenia. Nie, on nie jest chyba przebudzenia. No i Fina mamy. No ciekawe, na razie bardzo ciekawie. Faktycznie wygrywa na razie Rebelia, i tak jak było w Przebudzeniu Mocy, czyli najpierw